Obiekt pojazdów lądowych.
Aha, oznacza to, że elementy tego zbioru mają należeć do zbioru obiektów ziemi, poruszających się w powietrzu. A elementy tego podzbioru mają należeć do zbioru obiektów ziemi, poruszających się po ziemi. Zaś elementy tego podzbioru mają należeć do zbioru obiektów ziemi, pływających po wodzie.
Proszę przygotować się do wykonania zadania.
Ty, gdzie ty się znowu podziałeś?
Idę!
Lądujemy.
Ale ja skończyłem powiększać przedmiot.
Zaraz się zrobiłeś taki pracowity.
Ale już skończyłem, możemy lądować. Ojej,
O,
coś ty taki mały.
i wszystko jest względne. W moim układzie odniesienia to ty jesteś jakiś taki duży.
Przecież ty ciągle malejesz.
To nieprawda. To ty ciągle rośniesz. Żeby sprawdzić, kto z nas ma dłuższość, musimy porównać nasz wzrost z wielkością jakiegoś przedmioty.
Dobrze, to porównajmy proszę.
O, na pewno najlepiej.
O, jak wszystko bolało.
O, widzisz, widzisz, ja miałem rację, to ty urosłeś.
Sigmo, jestem olbrzymem, nie boję się już ziemia, o, nikogo się nie boję.
Światowi reżyserzy grają. Czekaj, czekaj, ja za tobą nie nadążę. Czego tak promienie supremum. Muszę coś pomóc na planetę. A tam problemem
Babylon
Klikam. Wam masz planetę. Wam masz planetę.
Masz planetę. Co się stało, Sigmo? Gdzie jest
Monitorze, stało się nieszczęście. I został przypadkiem napromieniowany promieniami supremum. Stał się olbrzymem porosłym.
Obiekt poddany działaniu promieni supremum może wrócić do poprzednich rozmiarów tylko w wyniku użycia promieni infimum.
Czy to znaczy, że promienie infimum zmniejszają obiekty, tak jak promienie supremum powiększają je?
Słusznie rozumujesz, Sigmo. Tak być powinno. Niestety działanie promieni nie jest jeszcze dokładnie zbadane.
O, monitorze, trzeba ratować i proszę przeliczyć. O,
Proszę przestawić przełącznik teraz na promienie infimum. Wiązkę promieni wysłać dokładnie w kierunku znaku nadplanetycznego.
monitorze, nie wiem, czy będę potrafił. Mam pewne kłopoty z celowaniem.
Nic nie szkodzi. Do naprawienia niecelnego strzału służy korektor.
To znaczy, że obiekty niepotrzebnie zmniejszone pomocy promieni infimum wracają do swoich rozmiarów dzięki korektorowi.
Jest właśnie tak, jak życzę powodzenia, Sigmo.
Dziękuję, monitorze. Wracam do drzwi.
O, widzę tu zbiór obiektów służących ziemianom do przenoszenia się z miejsca na miejsce. Jeden się właśnie, a więc się poruszają. Ale mogą też unosić powietrze. O, co on wyprawia? Wraz z rozmiarami wzrosła jego lekkomyślność. Muszę czym prędzej go zmniejszyć. Oj, nie tak. Okazuje się, że promienie minimum działają również na przedmioty ziemskie. Oj, w porządku. Ale zaraz, zaraz, przecież ja mam do wykonania zadanie. Ten przedmiot pasuje do mojego zadania. Należy do obiektów służących ziemianom do przenoszenia się z miejsca na miejsce. Zarejestrować nagranie. Proszę, tak. Ale którym tutaj mam poruszający, ale go ale tu powstał po ziemi, a więc należy do podzbioru obiektów poruszających się po ziemi. Nie. Ten obiekt należy do obu podzbiorów, a jest jeszcze go więc na miejscu twój.
Teraz mogę już spokojnie polować na pi. Ale gdzieś mi zniknął. Mat zaklęcie pomoże. Mat planeto, pomóż mi znaleźć ogromnego pi. O, te ziemskie obiekty. Ty, słuchaj, ty, co ty tu robisz? Przy tym zbiorze obiektów służących ludziom do przenoszenia z miejsca na miejsce. Ty! O, ale rozrabia. Prędzej mniejszy tylko czas.
Beyond
O, znowu pudło nie trafiłem. Zamiast pi upolowałem pojazd. Wiem, prędzej korektorem wrócić do normalnych wymiarów.
Dzielny mały toster
O, może
MP Koster oblagasz radio odgłos.
nie to jest jeden obiektów w stanie przenoszą po ziemi, a wpływ do zbioru. Muszę to zarejestrować. Proszę, tak? Ten obiekt należy do pojazdu komórki. Ale